Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie po składnikach, dzisiaj będziemy przygotowywać koreański przepis. Dawno nie było na kanale nic koreańskiego, więc trzeba nadrobić. Kochani, dzisiaj będziemy robić taką potrawkę koreańską z makrelą w puszce. Sprawdziłam dzisiaj specjalnie, czy są dostępne te rybki w sklepie koreańskim. Są dostępne, można kupić zarówno w sieci, jak i w sklepach stacjonarnych. Będę też potrzebować rzodkiew białą. Ja dzisiaj korzystałam z takiej rzodkwi, wyjątkowo nie takiej podłużnej. Zdobyłam w Selgrosie, więc mówię, kupię właśnie taką. Będzie też potrzebna cebula, no i oczywiście jeszcze inne przyprawy, ale jak zwykle wiecie, że w opisie filmu będziecie mieli wypisane wszystkie składniki. Będę Wam mówić krok po kroku, co dodaję, w jakich ilościach, więc już teraz nie przedłużam i zapraszam do wspólnego gotowania. Przyda nam się taka, można powiedzieć, większa, głębsza patelnia. I teraz tutaj będę układać na początek rzodkiew. Pewnie wyjdzie mi kilka warstw. Ta rzodkiew jak się tak udusi super, to naprawdę odda bardzo fajny smak, taki słodziutki. Ja bardzo lubię. Będę tą potrawę jeść oczywiście z ryżem, więc naprawdę będzie się super komponować. Dodałam dwie takie średnie białe rzodkwie i teraz dodam cebulę. Ona się rozpadnie podczas duszenia, więc nawet nie rozdzielałam. Tutaj jest taka, można powiedzieć, jedna większa biała cebula. Cebula też tak fajnie nam tutaj doda smaku, takiej słodyczy. I teraz dodam dwie garści kiełków fasolki mung. One też tak fajnie tutaj dodadzą wilgoci. I teraz otworzę puszkę tych makrelek. Nie będę się pozbywać tej zalewy. Dodam ją tutaj do potrawki. I tak wyglądają w środku. I teraz będę je układać. Najpierw sobie je tutaj tak wszystkie. Może oprócz tego.
Nie wiem, czy słyszycie, może słyszycie. Gdzieś tam w tle słychać już kibiców Lecha. Dzisiaj mecz, więc możecie słyszeć. I za chwileczkę zrobimy sos, który dodam jeszcze przed tutaj włączeniem temperatury pod patelnią. I do sosu będziemy potrzebować gochujang, 2 łyżki, 1 łyżkę gochugaru, 2 ząbki czosnku, 3 cm korzenia imbiru bardzo drobno posiekanego. Czosnek też dzisiaj nie przeciskałam przez praskę, tylko właśnie go posiekałam. 2 łyżki sosu sojowego i około 1 łyżki oleju sezamowego. I teraz wszystko muszę oczywiście wymieszać, żeby wszystkie składniki się ze sobą połączyły. I już mamy wymieszany sos. Pachnie obłędnie, naprawdę ten olej sezamowy ma taki piękny aromat. Ja kocham olej sezamowy, więc dodaję tam, gdzie tylko mogę. I teraz przygotowany sos dodaję delikatnie tutaj na te makrelki. Fajnie by było, gdyby ich nie naruszyć, bo wtedy ładnie się prezentuje danie. Troszkę tutaj jeszcze. Oczywiście nie możemy pozwolić, żeby tutaj ten sos się zmarnował, więc dodam wodę. Około tak 180 ml. No i oczywiście wszystko tutaj wlewamy. I dodam jeszcze garść zielonej cebulki. Później dodam jeszcze więcej. Przykryję. I teraz niech się wszystko tutaj ze sobą łączy przez około 8 minut na początek. No i po 8 minutach tak się tutaj sytuacja przedstawia.
I teraz dodam jedną papryczkę chili zieloną i jedną czerwoną. Jeszcze troszkę dymki. I teraz przykryję i niech się dusi przez kolejne 20 minut. Witam ponownie. Mamy już potrawkę gotową. I teraz by się przydał jakiś fancy garnuszek. O, właśnie taki. Teraz będę przekładać. Najpierw tutaj rzodkiew, cebulkę i kiełki. Razem oczywiście z tym pysznym sosem. Tak sobie przekładam do tego garnuszka, żeby sobie troszeczkę klimatu koreańskiego tutaj dodać. Jeszcze może jakąś dramę sobie zapuszczę. Kto wie. Także mamy już nałożone. Kochani, żeby tradycji stało się zadość, no to Gabi sobie oczywiście musi dodać tutaj zieloną cebulkę. Jak widzicie, przygotowałam sobie już ryż pyszny. Tu mamy jeszcze takie smażone w airfryerze tofu z takim pysznym sosem. To jest kalarepka w sosie chili z orzechami ziemnymi. To nie jest koreańskie, ale nic nie szkodzi. No i przyjechała karetka, więc mogę mówić dalej. Żegnam się z Wami, bo lubię jeść tą potrawkę, jak jest bardzo gorąca. U mnie zresztą wszyscy już są bardzo głodni, więc muszę podawać na stół. Serdecznie Was pozdrawiam. Oczywiście zachęcam do subskrybowania, do lajkowania i oczywiście zapraszam na kolejny film. Cześć!